W dniu dzisiejszym około godziny piętnastej dwadzieścia dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał telefoniczne zgłoszenie o zapaleniu się jednej z maszyn na terenie zakładu w Dzierżoniowie przy ulicy Batalionów Chłopskich. Na miejsce zdarzenia zadysponowane zostały zastępy z Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa. Po przybyciu na miejsce zdarzenia pracownicy zakładu wskazali nam maszynę, gdzie doszło do zapalenia się podgrzewacza. Podjęli próbę gaszenia za pomocą gaśnic. Ten pożar został ograniczony. Natomiast działania Państwowej Straży Pożarnej na miejscu zdarzenia polegały na dogaszeniu tego podgrzewacza, udzieleniu pierwszej pomocy pracownikom, którzy podejmowali próbę, bo przebywali w strefie zadymienia. Następnie zdemontowaniu części elementów tej maszyny i dogaszeniu jej, aby nie było dalszych zarzewi ognia. Poszkodowana została jedna osoba, której udzieliliśmy pierwszej pomocy w ramach kwalifikowanej pierwszej pomocy i przekazaliśmy przybyłemu na miejsce pogotowiu ratunkowemu. Cała hala, w której znajdowały się maszyny, została sprawdzona pod względem zagrożeń na obecność gazów niebezpiecznych. Tych gazów nie stwierdziliśmy. W hali przebywało kilku pracowników, którzy ewakuowali się przed naszym przyjazdem.